I witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w Beyond Divinity. Ostatnio długo nie grałem i przechodzimy do kolejnej lokacji, ponieważ z tym gościem trochę po- pogadaliśmy. To mamy magiczny klucz do pola bitewnego, czyli po angielsku Battlefield. Są to bardzo oddzielne, e, <laughs> oddzielne są to pola. E, Po raz pierwszy udało Ci się otworzyć pola bitewne, aby wejść na pole bitewne, kliknij na odpowiedniej ikonie z listy umiejętności dodatkowych. Twoja postać zostaje przeniesiona do innego wymiaru, w którym może handlować z kupcami i podjąć się wykonania emocjonalnych yy, coś tam misji, zdobywać dzięki temu przydatne przedmioty i inne doświadczenie. W, w dowolnej chwili może wrócić z pola bitewnego, normalnej gry, normalne, to, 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 to. To jest wszystko opisane. Masz teraz dostęp do pól bitewnych pierwszego poziomu. Tych bitew jest chyba trzy poziomy, coś w tym stylu. Tutaj ładnie sobie klikniemy i wsadzimy ten klucz i powiem wam, że to nagrywam dźwięk oddzielnie, ponieważ coś tam się spierdoliło. Teraz troszeczkę kupiłem nowy mikrofon, wszystko mogę teraz inaczej nagrywać, więc później odcinki będą nagrywane już na żywo. A tutaj widzimy wejście na pola bitewne, tak sobie ładnie tutaj yy, klikamy i wchodzimy, to ładnie się teraz ładuje. To jest czterdzieści ileś minut, podzieliłem to na dwa party, więc to będą takie urywki, to nie będą takie, że siema, to kolejny odcinek z Beyond Divinity, siema, to będzie koniec. Tylko to jest tak pourywane, więc jakoś to będzie i ogólnie inaczej nagrywa ten dźwięk, nie w jakimś programmie, na przykład Windows Movie Maker, tylko Audacity sobie nakurwiam ładnie dźwięk, no i Windows y, Media Player odtwarzam sobie ten, te filmy, ponieważ lepiej mi się to yy, no wiecie co to się robi, no lepiej mi się to odtwarza, nie ma żadnych przycięć ani nic. Te pola bitewne chyba troszeczkę się długo ładują, ale to są bardzo ciekawe lokacje. Tutaj mamy chyba trzy questy, coś w tym stylu. To jesteśmy w takiej jakiejś lokacji dziwnej. Tu mamy jakąś pierwszą postać, pierwszy N P C, chyba jakaś babka. Tak, tutaj ma taką mapkę, no trochę duża jest ta mapka. Nie jest, że mała. Można się tutaj nieźle pobawić. To mamy Anaebili. Dzień dobry, chcesz wiedzieć, co mi się wydarzyło ostatniej nocy? A cóż takiego? No, spacerowałem sobie po lesie, niedaleko stąd patrzę, a tu Adwera coś tam. Z daleka było widać, że coś niesie, no i nie uległo wątpliwości, że to broń sowy, mały młot. Uciekam, ile tylko sił w nogach. Całe szczęście, że udało mi się pozostać niezauważonym. Uważaj, jeśli wyjdziesz z obozu, Adewar może wciąż tam być w lesie albo gdzieś pod ziemią. To jakiś młot, jakiś quest. Możesz mnie czegoś nauczyć? Tutaj pokaż mi sobie towary. No i tutaj oczywiście sprzedawałem jakieś tam y, tutaj towary, nie pamiętam co, te co było mi niepotrzebne, to to zaraz wywaliłem, to będzie nawet trochę długie. Y, tak, to te całe te zielska. Z tych zielsk później chyba można sobie jakieś y, mikstury porobić, coś w tym stylu. Ale za to chociaż hajsiwo jest. Nie za dużo, ale chociaż jest.
<sighs> To jakieś siedem mikstura siły, ona nam się przyda, te wszystkie mikstury mi się poprzydadzą. Tam jakieś rzepy, mam jakieś rośliny alchemiczne, jakieś duperele, dzikie węże, które nie są nam zbyt potrzebne, ale zawsze można je sprzedać. To ma jakiś korzeń, myślę, że to jest rzepa, to jednak jest korzeń. Mam te takie miecze do dupy, pułapki. Jednak sprzedaję te pułapki, jakoś mi nie są potrzebne zbytnio. Mam, tutaj mam parę takich yy, yy, toporów, mam takie wierzbę, to jest duchowe, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzydzieści siedem, a to jest dla maga, ja tutaj będę takim sobie wojowniczkiem chyba, to chyba tak będę robić, bo tu ta gra jest o, o tyle, że jest fajna, że można być wszystkim po trochu, nie ma wydzielonej ścieżki, że na przykład masz być magiem do końca bitwy, czy do, sorry, do końca gry, masz być magiem i tylko tym i nic więcej nie możesz zrobić, tylko możesz czarować, rzucać jakieś tam płomienie, e, spadające meteoryty, radioaktywne chomiki. E, tak, tu mam naszą voodoo, tu mamy jakieś ten, e, sefiry, nie sefiry, nie wiem, czy to są sefiry, mamy nasza żelazna broń, młot, tutaj mam tasak. Mm, sorki, mam trochę katar. Mam tu kuszę, mamy dobrą tarczę. E, blokowanie pięć, no to powiem wam, że jest dobre. Tu mam tego naszego rycerza śmierci dużo anty takich dupereli, więc bo przydawałoby się posprzedawać, ale tutaj na razie mamy takie nawet spoko, yy, spoko bronie. Kurczę, teraz mnie katar wziął, będę trochę smarkał, ale no, nie będę zatrzymywać nagrania i to puszczę od początku, no hello. Wiesz, gdzie jest ten? Nie. Broń sowy, mały młot. Pokaż mi swoje towary. Hmm. Coś, cóż tutaj sprzedawałem, nie pamiętam, chyba te pałki posprzedawałem. Wiem, że trochę, trochę broń tu posprzedawałem. Ech. Ogólnie ten zapis tej, tej gry jest, Boże, on jest z dwa tysiące trzynastego roku, to będzie, nie wiem, to chyba do wakacje, coś w tym stylu. To dawno tego nie wrzucałem, no naprawdę dawno, ale sorki, nie miałem czasu, miałem, mam liceum, mam gry, nie mam, nie mam czasu na gry. Przyjeżdżam w piątek, mam całą sobotę wolną, muszę odrobić lekcję, muszę się pouczyć, ewentualnie coś pogram, mało cokolwiek nagram. I tak to jest. A ja wiem, że Beyond Divinity to jest gra, którą nikt na razie nie nagra, tylko ja, więc ją postaram się ukończyć. No i Sacreda dwójkę, Wiedźmina może na razie zostawię, ewentualnie przejdę do drugiego aktu, zostawię to i I tyle. Masz szczęście, Adrian nie wygląda przyjaźnie, ale broń sowy mamy to coś, co miło, mi, co miło by dołączyć do swojej kolekcji, prawda? Tu mamy jakieś, nałóżmy alchemię, mamy tutaj leczenie, łączenie, chyba te składniki możemy sobie połączyć, ale to kurde, tyle kasy kosztuje przeżycie, cios w plecy, handel, szczęście, no tego trochę jest. Więc yy, można się pobawić nieźle. Tu mamy dużo z przeżycia, tak? Mamy śledzenie, ozdabianie. Nie wiem, do czego to jest, może żeby yy, tymi runami sobie ładnie yy, uzdobić te bronie nasze. Nie wiem, coś tak chciałem kupić, ale nie pamiętam już co. Mam tysiąc pięćset, ale coś kurde chciałem kupić, tylko nie pamiętam już co. Co to to było? Yy, Zenek. Co ja to chciałem kupić? Nie pamiętam. Tu w ogóle mam tę alchemię, to mam takie badziewe po prostu. Takie, co można sobie ładnie sprzedać, kupić. Pozamiatać. Więc nie powinno być źle, to mi trochę przycięło. I tak to ma być. Tutaj mamy tę broń sowy, ucieczka z więzienia Samuela. Mieszkaniec obozu widział pewną osobę imienia, które ten boi się nawet wspominać tamto wydarzenia i jej ja utniemy sobie natomiast krótką pogawędkę, czyli musimy zabić tego kolesia, zabrać mu ten młot, no i wrócić tutaj. Wiem, że tutaj też trochę się pobawię. Ym, to co ja tutaj sprawdzam? Coś, jakieś umiejętności dodawałem, czy coś? Tutaj mam identyfikacja. Tak, chciałem, muszę ją na trzeci poziom chyba wziąć, czy na czwarty, nie pamiętam który. Ale była mi potrzebna ta identyfikacja, bo jakiś ma fajny przedmiot i... E, witaj, wyglądasz mi na kogoś, kto umie sobie radzić. Może uda ci się znaleźć pewien przedmiot. To smoczy kieł, mam to sprzedać pewnemu klientowi, ale nie śmiem opuszczać mojego namiotu. Dobrze, gdzie to znajdę? Mój klient mówi, że można to znaleźć w pobliskich lochach. Przyjdź do mnie, kiedy zdobędziesz ten przedmiot, dobrze? Yy, czego możesz mnie nauczyć? Tutaj pohandlujmy. U niej też można kupić takie różne amulety, takie magiczne. Te różne runy, nie wiem, to są runy, sefiry. Będę mówić to y, dwojako, albo runy, albo sefiry, bo sefiry bardziej mi się kojarzą z Wiedźmina, ale to prędzej są runy. Więc to prawidłowo są runy, więc będę mówić na to runy, żeby was tam nie urażać. Tak, i postawię troszeczkę mniej bluźni, bo jeden, <sighs> jeden mój widz powiedział, że trochę bluźni. No to przepraszam cię bardzo, ale to były pewne takie emocje, że musiałem zabluźnić i to byłem... Teraz jestem trochę o rok starszy, to wiadomo, trochę pogląd na świat mam inny, więc yy, mogę powiedzieć, że mniej będę bluźnić. Tak, no to yy, mamy tutaj, yy, co my tutaj mamy? Mam yy, to czarodzieja, yy, kurczę, skille do czarowania mamy tak, ciała defensywne, ofensywne, jakieś tam takie różne duperele. To jest drugi quest. Wiem, że jeszcze były chyba cztery questy, jeszcze dwa questy albo jeden.
I na początku y, wybrałem się do lochów, ponieważ szedłem tak, y, nie wiem, tak po omacku, bo nie wiedziałem, gdzie w ogóle się ruszyć. Ten chleb trochę jakoś tak dziwnie wygląda, ale no spoko. O, super, trochę przycinało. Yy, dobrze, tutaj sobie ładnie oglądaliśmy całą okolicę. Nie wiem, szukałem czegokolwiek, nie wiem, jakichś kurcze potworów, tego siwego młocie, młota sowy. Dostarczenie przedmiotu smoczy kieł. Tu, yy, klient kupca imienia El Elkar poszukuje pewnego przedmiotu, którym jest smoczy kieł. Kupiec radził mi o rozejrzeniu się po okolicy podziemiach. Tu mamy zakończone nasze y, questy. A questy trzy mamy do, y, w trakcie robienia. Więc spoko. Na razie się to zatrzymiemy, zatrzymamy. Yy, przede wszystkim Battlefield, ponieważ to można sobie nieźle poekspić, można niezłe przedmioty znaleźć. Yy, fajnych N P C można znaleźć. Więc jest, na, więc jest naprawdę super. I nie warto się czego, niczego bać, ponieważ gra jest do zabawy. I tak. Kurczę, przepraszam za ten katar, naprawdę ten katar mi się tak nasilił, ponieważ byłem na dworzu. Yy, przygotowałem piec, żeby podpalić, wiadomo, w mieszkaniu. Tak to jest super, teraz mi się pozacinało, teraz nie wiem, co teraz, gdzie teraz idę. Yy. Kolejny N P C, Olaf. Yy, hej, ty jesteś złodziejem, prawda? Co proszę, chcę pohandlować albo nauczyć się czegoś przydatnego. Przepraszam, zaczynam uważać za złodziei, nawet uczciwych ludzi złodziei mamy tu jak szarańczy, mówię ci. E, może uda mi się coś tam i starczy ci na to życia najpierw i nie będzie, niech będzie Androman, kiedy go zabijesz, reszta może się zniechęci, jak już się z tym uporasz, przynieść jakiś dowód, coś co należy do niego, to może być jego zielony flakon. To jakaś mikstura czy coś. Tutaj mamy skille dla wojownika, walka bezpośrednia, walka na odległość, kusza, takie duperele, dzikie węże. To też w niego oglądałem, sprzedawałem cokolwiek. A, lecim ten gil, masakra. Sprzedam mu ten, te kuszy, te wszystkie mm, rośliny, strzały. Do niego można kupić broń. Więc jest spoko, nie jest źle. No może być. Tutaj ma jakieś fajne włócznie, ma kusze. Lololo, ciężka kusza, masakra.
Dwuręczny topór, kurde, tego jest od, od ciorta, można by rzec. Mm, banda złodziei. Olaf sądzi, że jest oznaczony przez grupę złodziei. Osaczony. Tak, mamy zabić jakiegoś złodzieja, przynieść zielony flakon. Yy, mamy jakiś młot od jakiegoś kolesia wojownika, takiego super ekstra umięśnionego. Tu mamy kolejny chyba. Miło mi cię poznać. Yy, może zechcesz walczyć o słuszną sprawę? Jaką sprawę? Natychmiast się tym zajmę. Yy, Prejdyt grasuje w okolicy, a pradawny zwój przedmiot, który nosi ten bandyta, należy do mnie. Będę bardzo wdzięczny, jeśli mi to zwrócisz. Też mamy bardziej takie yy, do broni, znaczy do obrony. Skille tam u niego były. No i co mamy? Cztery questy. Prawie połowa jest... Wszystkie są chyba o bandytach. Na to wygląda. Wszystkie są o bandytach, więc... Więc spoko. Tutaj szedłem sobie taką ścieżką. Dojdziemy do rzeki. Jak tutaj nawet widać, że tu jest rzeka obok. Kurczę, światło mi tutaj świeci. Super, znowu mi przycina ten obraz. Pewnie na filmiku tego nie będziecie widzieć, ale ogólnie mi to czasami od czasu do czasu przycina. Więc jakiś spraw mogę nie skomentować. Oho. Dobrze, skończyła mi się stamina. Więc sobie troszeczkę poczłapiemy. To sobie nawet poczekałem, aby sobie yy, yy, ta stamina się... Yy, yy, Boże, wypadło mi słowo. Yy, nie odregulowała, tylko no odnowiła. A ogólnie mapka nawet duża. Tutaj gdzieś poszedłem chyba na sam koniec, na sam dół. Już nie pamiętam jak. To jest chyba sam dół. Ta, sam dół to był. No super, znowu mnie przycięło, masakra. Nie chcę, żeby mnie tak przycinało. Mm, dobra, super, znowu się ta stamina skończyła. Ale też śmierć, to on tam ciśnie, on tam biegnie z nami, ale mu ta stamina tak wolno... Yy, yy, jak to się nazywa? Kurczę, tak mi poleciały te słowa. Yy, ubyła, o, mu nie ubywa ta stamina. No widzicie, cały czas ma pełną staminę, ja tutaj biegam. Kurczę, wysilam się i, i nic. No, tak to jest. O, widzimy szkielet, poziom drugi, to się raz, dwa, trzy zabije. Doświadczenia się troszeczkę zbierze i pociśniemy dalej. To ogólnie były same bandy szkieletów, pamiętam. I później jak poszedłem do lochów, to tak samo trochę tych szkieletów się tam nazbierało, bo dojdziemy tutaj w tym odcinku do lochów. Yy, tam jest, w tych lochach chyba jest ten smoczy kieł, jak pamiętam.
Więc możemy znaleźć. O, tutaj widzimy strzały powylatywały, jakaś mikstura many. Więc na wesoło, powiem wam. Nieźle. Super, znowu przycięło, masakra. Pewnie za to, że na-, oglądam i nagrywam dźwięk jednocześnie, a mój staruszek jest naprawdę troszeczkę już <laughs> stary. Wbiliśmy poziom szósty, więc od razu identyfikacja leci do, do góry. No, Marian. Dlaczego nie możemy? Czy raczej możemy, tylko nie wiem, w co kliknąć. Ale na razie chyba, na razie chyba w nic, pamiętam. Mm, dobrze, dobrze. Tutaj mamy kolejne szkielety, kolejna bitwa. Oczywiście zwycięska. Jak na razie nie ma takich trudnych tych szkieletów. Nie pamiętam już, na jakim poziomie grał, łatwym, trudnym, normalnym. Na jakimś na pewno na sto procent gramy, ale no... Powiedzieć wam nie powiem. Musimy obejrzeć pierwszy odcinek. Jakżeś tutaj sobie te dziejaszki pędzimy. Dobrze, nie, tutaj będzie walczyć, to je sprawdzę. Jak tam sobie nagrywamy. Nagrałem sobie spoko. No tutaj będzie sama walka, no nie powiem wam nic ciekawego. To będzie znowu jest koniec mapy. Jest topowy hack and slash, czyli rąb i tnij. Tak, chyba coś w tym stylu. Tak, dobrze mówię. Tu ma-, mamy nasze cztery questy. Pociśniemy sobie ładnie. Tutaj czytałem, szukałem tego kolesia. Może bym go znalazł. Na przykład będzie faza, jak wszyscy będą w tych lochach. No to będzie cholera, co tu się stało? Wszyscy w lochach. Masakra. To może smoczy kieł, to nie wiem, czy to jest sprzęt, czy może od smoka go y, zdobędziemy, ale fajnie było zabić tutaj smoka, bo y, w Divine Divinity nie widziałem żadnego smoka, ewentualnie y, w smokopodobne istoty zamieniałeś, zamieniali ci te demony. O, strzelający szkielet. Kurde, masakra. Czyż to się dzieje? Ogólnie pamiętam, że jak nagrałem te całe, całe, ca-, kurczę, przepraszam. Całe czterdzieści tam dziewięć minut, czterdzieści pięć minut gry, to byłem bardzo przeciążony, musiałem się wrócić. Chyba, coś w tym stylu. Ale jak tak czy siak, to yy, tak to sobie poza odcinkiem, żeby nie marnować waszego cennego czasu na takie duperele jak sprzedawanie yy, różnych, nie wiem, kuszy, nie kuszy, patyków, nie jakiś tam zielska, pustych butelek.
Sam jestem poziomem drugi, no to może za to, że to jest ba-, y, y, pole bitewne poziom pierwszy, dlatego. Tutaj sobie ciśniemy w siłę. Tutaj też ciśniemy sobie, nie pamiętam w co. O, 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 komu tutaj damy? Zenkowi wiem, że damy. I będę miał super, ekstra, mega cool broń. No, Marianku zakładamy, to jest blokowanie pięć. Daj. Znaczy, nie założę, ponieważ ta siła mi się jakoś tam skasowała, nie wiem jakim sposobem. Czy to może wbiłem do tego. Ja to właśnie się tak męczyłem, a dopiero się skapłem, że tutaj jest. Dobrze, super. No teraz ładnie mamy na super ekstra toporek. W kondycję bym może trochę poszedł w następnych odcinkach, w następnych poziomach, bo przydałaby się ta kondycja. To się wszystko zobaczy. No, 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 no. Tutaj przydałaby się ta nasza identyfikacja, czy lalki przyzwania, doskonalenie. Nie, nie, nie chcę tego. Identyfikacja, jeżeli odwaliłem z tym, że identyfikacji dałem na trzeci poziom, to się normalnie zastrzelę. Tutaj były gdzieś te lalki, pamiętam. Nie, to było leczenie. Te lalki voodoo są naprawdę przydatne, powiem wam. Nie są złe. Czy ja tak w naprawę poszedłem? Jednak w naprawę poszedłem. Więc spoko, że później uda mi się wbić, e, kolejny poziom. Więc jakoś to, jakoś to będzie, przeżyjemy. Mhm. Tak, tutaj sobie naprawiałem. E, tak czy siak i tak naprawa się przydaje, przyda, przydaje. Więc jest spoko. Tutaj ładnie zakładamy sobie. I jest gites. Majonez confessiones. Tutaj znowu pędzimy gdzieś przed siebie. Tylko że mi znowu przycięło i nie wiem, co wam teraz opowiadać. O, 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 tutaj mamy wejście do tych lochów. Trochę śmiesznie wygląda, jakieś takie macki ośmiornicy. Coś w tym stylu, ale to jest wejście do naszych lochów, do których się właśnie udajemy. Tylko chyba tam nie zebrałem naszej mikstury leczącej, ale no spoko.
Tutaj widzę, strzelają we mnie szkielety, szkieletory, jak ktoś kiedyś mówił. Nie pamiętam, w jakiej to było grze, czy to ktoś tak mówił, szkieletory. Coś tam mi świta w głowie, ale nie powiem co. No, lochy jak lochy, wam powiem, że się, nic się tutaj ciekawego nie zmienia. Wiadomo, dużo szkieletów, yy, dużo przedmiotów potrzebnych, niepotrzebnych. To jest wszystko tak jak ma być, no, nic nie powiem wam innego. Pędzimy na różne ciekawe, czy, czy tutaj były poziomy tych, tych lochów, bo już nie pamiętam. Bo wiem, że coś tam było. W ogóle takie były pogmatwane i są nadal te pogmatwane te lochy, że jesteś w pokoju na samym środku i masz pięćdziesiąt różnych drzwi, które z tych pięćdziesięciu różnych drzwi przechodzisz do innych pokojów, z których tych pokojów można przejść do tych yy, drzwi, do tych pokojów, w którym tym środkowym pokojem mogłeś pójść. Heh, trochę mam o tym zbytnio nie powiedziałem, ale na przykład mamy pokój A i w pokoju A jest pięćdziesiąt drzwi yy, o numeracji jeden, od, jed, od jedynki do pięćdziesięciu. Wchodzimy, dajemy do jedynki i w pokoju jeden możemy przejść do pokoju dwa, trzy i cztery. No to hello. Trochę to jest takie szalone. Szalone są te lochy. W sumie tak jak to mają być te lochy, tak? Lochy zawsze były yy, kojarzone z labiryntami różnymi, yy, pułapkami. Yy, jeszcze, jeszcze mogły być lochy kojarzone ze smokami, potworami, szkieletami, szczurami i beczkami z winem. Tak jak zawsze było. Dobrze, ale chociaż trochę się wzbogaciłem i nie pamiętam, czy coś kupiłem za to, czy na razie nie. To są jakieś książki, zawsze warto sobie poczytać te książki. Coś w tych książkach zawsze jest. Albo czasami jest pusto, mam lekką kuszę, tutaj złoto, strzały. Więc jest na wesoło. Nie zginiemy tutaj. Ale wiem, że zaraz będę kończyć ten odcinek, bo już jest... Zbliżamy się do końca. Więc yy, trochę tutaj przycina. Ale ja już się z wami pożegnam, bo wiem, że trochę jeszcze minut zostało do końca. Ale komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku, czekajcie na kolejne odcinki, które postaram się yy, które postaram się wypuszczać dość często, żeby chociaż było co oglądać, ponieważ ta gra jest fajna. W końcu zachciałem się w nią grać, ponieważ gra, ostatnio grałem w te czołgi, nabiłem e, I S U, zaraz go e, przerobię na obiekta, więc to już mi się tak trochę poznuciły, znudziły, żygam trochę tą grą, więc chcę trochę odskoczyć. A Dishonored też prawie skończyłem, choć, choć jeszcze przejdę jeszcze jeden dodatek, ale też wrócę. Demaskowanie symulujących choroby Ignaz Król. Ta księga opisuje sposoby skutecznego wykrywania symulowanych chorób. Uznaje się ją za lekturę obowiązkową yy, wszystkich lekarzy. No, trzymajcie się. Bye bye.